Cześć, witajcie na kanale HIT czy KIT, a dzisiaj zrobimy sobie recenzję lochów szkieletowego czarownika. Ten zestaw jest tak duży, że nie mieści mi się w kadrze, a gdybym miał tu dać jeszcze pudełko, to chyba w ogóle by mi się nie zmieścił na biurku. Zapraszam! No sami widzicie, jakie te pudełko jest duże, ale ja kupiłem sobie ten zestaw po przecenie, bo za 300 zł, a jeśli chcemy mieć takie cudeńko, to musimy za niego zapłacić aż 470 zł bez grosza, więc to jest ogromna cena. Tutaj mamy tyle figureczek i takie mega duże pudełko. Ono jest trochę zniszczone, bo ja to kupiłem od jakiegoś tam właśnie sprzedawcy po przecenie. I co my mamy tutaj z tyłu? Tutaj z tyłu, o, mamy pokazane na dole funkcje, że to służy do gry, że można w to grać. O, tu mamy ogólnie ten zestaw, tutaj, które możemy dołączyć, żeby była pełna gra. No, ogólnie pudełko jest klasyczne. To co? Teraz zabierzmy się za sam zestaw. No i tak prezentuje się ten nasz zestaw. I od czego by tu sobie zacząć? Może, że zacznijmy od tej ścieżki, która jest w samym środku. Weźmy sobie jakąś figurkę, nie wiem, na przykład tą naszą księżniczkę, bo nie ma uzbrojenia i jest nią łatwo się poruszać. I zobaczmy sobie. Tutaj mamy takie pola. O, widzicie? Tu są takie dwa pola. I jeśli postawimy sobie tutaj figurkę i tu pokręcimy taką korbą, o tutaj, to wtedy to się będzie ruszać. I przetestujmy to. Kręcę, o widzicie? Idzie do góry i na dół, do góry i na dół. O właśnie. No więc tutaj mamy taką zasadzkę. Co możemy zrobić dalej? Dalej mamy tutaj taki wodospad. I mało legotuberów chyba wie o tym, że on się rozsuwa, bo ja nawet ten zestaw trochę czasu miałem i bo ja to nagrywam wcześniej, no i się nim bawiłem, no i nie zauważyłem, dopiero niedawno przez przypadek coś mi się tutaj ruszyło, o tako, i zobaczyłem, że on się rozsuwa. I mamy tam w środku biały miecz. To jest chyba ostrze wyzwolenia, albo to drugie, bo były dwa. I tu też mamy dwa, białe i czarne. No, ta funkcja jest akurat niezawodna. Weźmy sobie na przykład tą figureczkę. Przesuńmy tu sobie.
No i o, otwiera się, a ona może sobie tam wejść. Więc ta funkcja jest jak najbardziej w porządku. Dobra, teraz pójdźmy sobie tą ścieżką, która prowadzi w prawo. No i ta ścieżka w prawo, co tutaj na niej mamy? Mamy tu jakieś takie obalone żebra, na których siedzi pająk. I tutaj dalej nią idziemy i dochodzimy do takiego miejsca. Co tu mamy? Możemy tutaj sobie postawić takiego szkieleta. O, chwileczkę. I on obsługuje tutaj taką klatkę. No i jak kręcimy tym pokrętłem, to oprócz tego na dole, zobaczcie, ta kratka również się opuszcza i wznosi. Czasem tylko blokuje się o ten tutaj, ten drugi. No ale cóż, trudno. W każdym bądź razie ta klatka się kręci i może ona wpadać do lawy. Mamy tutaj takie fajne, ukośne przejście, tak dziwnie zamontowane. I mamy tutaj serduszko do zdobycia w grze. A tutaj z tyłu, w takim koszyczku, mamy jeszcze masę różnych broni. Więc no naprawdę nieźle. Teraz pójdźmy sobie kolejną ścieżką. No to co? Teraz idziemy ścieżką, która prowadzi w lewo. No i mamy tutaj jakąś taką tabliczkę z jakimś dziwnym napisem. Nie mam pojęcia, co on oznacza, bo to są po prostu chyba jakieś takie zmyślone literki. Tutaj mamy jeszcze takie ognisko i taki kij, na którym smaży się ryba. No i tutaj, nie wiem, możemy sobie dać jakiegoś gostka, który sobie piecze tą rybę. Nie wiem, kto to może być, no ale mamy tutaj właśnie takie coś. Co dalej mamy? Jeśli przejdziemy sobie po tych tutaj wszystkich schodkach, to mamy taką funkcję, że tu jest taka drabina, bierzemy to coś, pchamy do przodu, o, i drabina przechodzi nam na drugą stronę. I wtedy możemy przejść tu, gdzie jest to pokrętło. Jak kręcimy tym pokrętłem, to tu się naprawdę wszystko rusza, bo jeszcze te ostrza, jak widzicie, tutaj się ruszają te nasze, nie wiem, zapadnie i ta klatka.
No i tutaj mamy kość. No i kolejne serduszko. Tutaj mamy takie schodki, które prowadzą nas na górę. I tutaj się chowa drugie ostrze, te czarne. I tutaj przesuwamy sobie to. I te takie żebra, nie wiem jak to nazwać, się nam rozsuwają. No i wtedy mamy łatwy dostęp do tego ładnego, czarnego ostrza. Niezły patent. Tutaj mamy jeszcze na środku taką fajną czachę. Naprawdę jest super wykonana. I jest duża, bo zajęła aż jeden cały worek. To teraz przejdźmy sobie może zobaczyć ten zestaw od tyłu. No i tutaj mamy pomieszczenie jakby od tyłu za tym wodospadem lawy. Tutaj właśnie mamy całe mechanizmy. Spójrzcie, tutaj się wszystko kręci. Tam w środku, tutaj te zębatki, tu zębatki. Tu mamy mechanizm od klatki, tam pod spodem mamy mechanizm od tych pól. I tutaj tak naprawdę to się wszystko ciągnie. No więc jest to bardzo skomplikowane. Jeśli chcecie to lepiej zobaczyć, to zapraszam do wczorajszego odcinka, czyli speed buildu tego zestawu. No i co my tutaj mamy? Po prawej stronie mamy tutaj sztabki złota, jakieś pieniążki i tam w środku nawet kryje się chyba jakiś drogocenny złoty kamień. No nieźle. Tutaj mamy właśnie te białe ostrze. I gdy właśnie rozsuwamy ten wodospad, tam od tyłu, o, spójrzcie jeszcze, jak to się otwiera. Właśnie tak. No więc tu jest właśnie wejście i za tym wodospadem kryje się coś takiego. A tutaj mamy kupę, nie wiem, może to jakieś zwierzę zrobiło. Jeśli zajrzymy sobie piętro wyżej, to mamy tutaj komnatę szkieletowego czarownika. I tutaj od lewej strony znajdziemy ukulele. Spójrzcie. Dalej mamy jakąś zbroję. Dalej mamy jakieś biurko i nad nim jest zdjęcie. To jest chyba ojciec tego szkieletowego czarownika z tą złowrogą czachą Hazadeura. Dalej mamy różdżkę w takiej skrzyni. Naprawdę niezła. To jest taka gwiazdeczka. Już Wam pokazuję. O, z taką gwiazdeczką, taka różdżka. Dalej mamy jakiś taki diament na jakimś, nie wiem, takim, no nie wiem jak coś nazwać, jakiejś takiej obręczy, coś takiego.
Chwilkę, nie chce mi się kamerka wyostrzyć. O, właśnie. Dalej mamy tutaj taką świecę z ogniem takim zielonym. Bardzo popularne w tych zestawach lochowych. No i tutaj mamy jeszcze jakąś taką fiolkę. Naprawdę niezłe. A tu od tyłu mamy jeszcze mechanizmy tych takich żeber, które się nam otwierają. No i tutaj mamy jeszcze taras od tej komnaty czarownika. Więc może on sobie wyjść i tutaj patrzeć na więźnia w klatce. A tu od boku mamy jeszcze schodki, którymi możemy sobie tutaj wejść. Mamy jeszcze tutaj schodki i tutaj kolejne serduszko ukryte. No i tutaj z tyłu mamy ukrytą jakąś broń. Zapomniałam jeszcze wspomnieć o tej białej włóczni. Pora na podsumowanie. A właściwie nie podsumowanie, tylko minifigurki. Jakbym mógł o nich zapomnieć, skoro są prześwietne. Zacznijmy sobie od Lloyda. No, on już był w poprzednim zestawie, który recenzowałem. No, tutaj mamy właśnie taką tarczę smoka srebrną, takie rycerskie trochę hełmy. Tutaj mamy taką szabelkę z takim złotym pomponikiem. No i tutaj mamy jakieś takie, no, stroje. Nie wiem, no taki po prostu jego zielony strój i srebrny naramiennik. Jego sobie nie umieszczę do mojego stojaka z figurkami. Jeśli oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że ja sobie tutaj tych dobrych bohaterów odkładam, ponieważ już go mamy z tego mniejszego zestawu lochów. O, akurat nam spadł Cole i Zane, już chyba chcą iść na ten stojak, więc zacznijmy sobie od Cole'a. No, Cole jest naprawdę dobrze wykonany. Tutaj mamy tą złotą tarczę z lwem, o której Wam mówiłem, że ci złoci ninja mają lwy na tarczach. No i tutaj mamy taki bardzo ładnie wykonany strój, jakieś takie złote ochraniacze, jakieś paski. Mamy taką dużą maczugę i złoty naramiennik, złoty hełm. Bardziej mi się podobają ci złoci. No i teraz możemy go sobie w zasadzie umieścić na nasz stojak. O, postawmy go sobie tutaj. Tarczę dajmy mu na tył, tak jak to robimy. O. Kiedy to robiłem, wszystko mi się przewróciło, ale już go mamy na tym stojaku. To teraz pora na Zane'a. Zane ma taką kuszę, taką samą tarczę jak w przypadku Cole'a. Też mamy takiego złotego lwa.
No tutaj mamy też taki kask, hełm. No i tu na dole mamy również takie różne, no, jego strój. No i tutaj zapomniałem o alternatywnych twarzach. Zane nie ma, ale za to Lloyd ma. Lloyd, no ma taką groźną. No i tak samo jak Cole. Te twarze się już powtarzają od wielu, wielu lat. Tu mamy groźną, a z tyłu mamy, no właśnie, wesołą. Teraz umieśćmy sobie jeszcze Zane'a na tym naszym stojaku. Więc dajmy mu tę tarczę do tyłu. Ja na początku myślałem, że tutaj jest błąd, bo spójrzcie. Tutaj ma złotą rękę, a tu białą. A myślałem, że ta złota powinna być od tego naramiennika, tak jak mają pozostali. Więc tutaj taka ciekawostka. Wsadzamy sobie tarczę. No i mamy. W zasadzie to brakuje mi tylko Kaja. Nie wiem, czy go będę miał, raczej nie, bo już więcej zestawów z lochów nie zamierzam kupić i zrecenzować. Może go sobie dokupię samego. Zobaczymy. Teraz przejdźmy do figurki, która jest tylko w tym zestawie, a mianowicie księżniczka Wania. Piękna figurka, zwłaszcza że spójrzcie na ten strój. Mamy takie białe szaty z takimi niebieskimi, jakimiś przepaskami, jakimiś właśnie, no takimi różnymi akcenty niebieskiego tu mamy. Widzimy tutaj takie srebrne chmury i tutaj takie ładne wzory na tych niebieskich paskach. Mamy też ładne złote włosy. Jeśli chodzi o alternatywny wyraz twarzy, to tu jest taka poważna. No i ona ma łuk. Teraz już przejdźmy do złych bohaterów. Chociaż ten Murt i ten, nie wiem, czy to był Gek, czy ten drugi. W każdym bądź razie oni nie są do końca źli, bo oni są takimi stworzeniami, które mieszkały, no ale na początku chcieli źle dla ninjów, więc możemy ich tutaj zaliczyć. Zacznijmy sobie od szkieletowego czarownika. No i szkieletowy czarownik jest naprawdę niezłą figurką. Najlepszą figurką w tym zestawie jest ta księżniczka. A to dlatego, że ten szkieletowy czarownik był też w gazetce. Tak, był też w kwietniowej gazetce. No więc tutaj trochę szkoda. Trochę szkoda właśnie, że był w tej gazetce, no bo tu go mamy. No ale tutaj go dostajemy, było nie było, w lepszej wersji, ponieważ ma skrzydła, ma tą swoją czachę Hazadeura i tutaj pod tą maską mamy taką twarz, która mi przypomina Garmadona trochę.
Naprawdę niezła figurka. Zwłaszcza, że tutaj mamy jeszcze, nie wiem, jakieś takie ładne hieroglify, jakieś takie szaty. Naprawdę. Mega figurka. Dalej mamy naszego zielonego przyjaciela, czyli Murta. On ma taką siekierkę, toporek. Ma tutaj takie, gdzie możemy sobie wsadzić sztylecik, na przykład z tej zbrojowni, która była w tym zestawie. No on ma taki kucyk. No i w sumie to wszystko. On już też był w pozostałych zestawach, więc nie jest jakoś specjalny, chyba jest aż w 3 zestawach. Teraz przejdźmy sobie do naszego jednego z gadzików. Nie wiem, czy to jest ten Glik, czy Glek. Była ich dwójka. Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie ja mam dwóch, bo ten drugi w tej czapeczce Robin Hooda jest w zestawie z tym bojowym smokiem Wu i jeszcze te oba fioletowe stworki są w zestawie z nosorożcem. Ale jeśli chodzi o tego, to mamy tutaj taki jakiś kaptur, coś w tym stylu, jakieś takie sztyleciki, coś takiego. No i tutaj mamy jakiś taki woreczek, nie wiem, czy z pieniążkami, czy z czym, jakieś takie sznurki. No bardzo fajna figurka. Jeśli chodzi o alternatywny wyraz twarzy, tu jest przestraszony, a z tyłu mamy złowrogiego. I szkieletowy czarownik nie miał alternatywnego wyrazu twarzy, tak jak ten nasz Murt. No i ostatnia już na dzisiaj figurka to ten szkielet. Tu za dużo nie ma co opowiadać. Jest przemalowany, bo jest czarny, a zawsze były białe szkielety, więc jakiś powiew nowości. No i co tu więcej mówić? Ma jakiś miecz, no i to wszystko w zasadzie. Teraz przejdźmy jakby, bo w tym zestawie są jeszcze takie dodatki. Mamy w tym zestawie również właśnie takie dodatki do gry. Mamy tutaj dwa takie stojaki z takimi serduszkami. Tutaj mamy na te miecze, bo ogólnie te wszystkie zestawy, jak tutaj mamy narysowane, o, da się połączyć w taką dużą grę. Musimy mieć te duże lochy właśnie. O, już Wam pokazuję. Te małe, które ja też posiadam. No i te dwa pozostałe nie mam, bo one pochodzą z zestawów z tego smoka i z tego nosorożca. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie zasady gry. No, one nie są szczegółowe, same musimy się domyślić. I tu mamy jeszcze jakieś takie powiększenia tej gry, nie wiem, jakiś taki labiryncik i tu po bokach możemy dołączać te zestawy. O, tu jest akurat ten nasz. No, było, nie było, zawsze coś. No, kolejnego. Tutaj mamy jeszcze taką kosteczkę.
Ją się tak kręci, no, do tej gry. No i w sumie teraz zapraszam już na podsumowanie. Ogólnie zestaw daje radę, jest naprawdę niezły. Cena jest dość wysoka, no ale było nie było, mamy tutaj ponad 1000 elementów, więc naprawdę nieźle. Ile się go składa? Bo ja wiem, około tak z 2 dni. Ja go składałem długo, bo nagrywałem dla Was speed build. No, ale ogólnie to tak myślę z 2 dni się takie zestawy składa. 1, 2 dni. Chyba raczej 2. Naprawdę niezły zestaw. No i tutaj z tyłu już nie mamy reklamy tych pozostałych, ponieważ mieliśmy to w tej ulotce. Teraz, jeśli chodzi o elementy zapasowe, takie. Najlepsze, które są najbardziej przydatne, to chyba jest to taka strzelba, która była wykorzystana jako barierka. Ta różdżka, te dwa diamenty. Tam był też jeden ukryty gdzieś jakby za tymi mechanizmami. No i myślę, że jeszcze kość może być przydatna. Te serduszko z tego stojaka. No i jeszcze ten zielony płomyk. Reszta to taka zwykła drobnica, która na ogół jest w pozostałych zestawach. Moja ocena? 10 z minusem na 10. Dlaczego z tym minusem? No, dość drogi zestaw. Trochę takie kolory smutne, no wiadomo, lochy. No nie wiem, coś tutaj mi do końca nie pasowało. Nie wiem co, ale w każdym bądź razie dostaję taką notę. No i oczywiście hit. Za tydzień zapraszam na podsumowanie tych wszystkich moich zestawów i powiem Wam również, jak się gra w tą grę. Do zobaczenia!